Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny dla każdego z nas. Czas miłości, szacunku, czas rodzącej się nadziei. Zwłaszcza teraz, kiedy towarzyszy nam pandemia. Szanowni Państwo, w imieniu samorządu gminy Łużna pragnę złożyć wszystkim mieszkańcom, wszystkim gościom jak najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Niech Boża miłość towarzyszy każdemu z Was. Niech Was strzeże i Wam błogosławi. A w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku życzę Wam spełnienia wszystkich tych planów, które musieliście przesunąć z roku dwa tysiące dwudziestego. Wszystkiego dobrego.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy. Wielu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będzie widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy Wesoło skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.